Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. Siemaneczko. Powiedzcie mi, jak się podobały ostatnie trzy odcinki, bo dużo, dużo aktywności, dużo wyświetleń, dużo komentarzy. Jeżeli ktoś nie oglądał, to oczywiście zapraszam. A w dniu dzisiejszym mamy sześć stopni, siódma trzydzieści trzy, jest sobota i lecimy na zlot do profesora detektorysty na zakończenie sezonu. Będzie mega ekipa, tak więc cóż, zobaczymy, czy będę kopał, bo dzisiaj tylko tak naprawdę jadę na cztery pięć godzin maksymalnie. Muszę wracać, obowiązki rodzinne wzywają, ale powiedziałem, nie odpuszczę, nie odpuszczę i jadę, tak więc zostańcie z nami do końca, bo może być ciekawie. No i jestem na miejscu. Sta- standardowo mistrzunio Siasio.
Siema, siema. Tak jest, Miszunio, tak.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie, tak więc wbijajcie. Jest i Kuba, jest i Czenczen, jest ekipa, nie?
Siema.
Tam Patryk gdzieś w środku stoi, nie wiem gdzie, ale aut jest. Zobaczcie, masa gdzieś tam stoi przy tym cmentarzu.
Mówił kiedyś, nie robi więcej, osób.
No i co? I ruszamy. Zobaczymy, czy wejdę. Na razie puszczę jakiegoś dronika. Coś tu pokręcę chłopaków. Idę Siasiowi dać Deusa, niech potestuje, a ja może wyjdę z Legendem.
Yy, Bluetooth.
A ja, kochani, od Kubusia dostałem paczkę.
Coś, co ci obiecałem.
Kuba wesoły.
Hej, siema.
Siemaneczko. Nie pamiętam, co mi obiecał, ale powiedział, żebym w domu to otworzył, tak więc no, jak wrócimy, będziemy otwierać. Dzięki wielkie, Kuba.
Ja bym się bał.
Mam nadzieję, że całe będzie.
Nie, na pewno. Będę wolno jechał. <laughs>
Jak nie wybuchło, to jeszcze będzie.
Wypijesz, to będę musiał wolno jechać.
Idziemy z Siasiem po Deusa. Chodź, Siasia.
Idę. Weź mi trochę, kurwa, ten.
Ekipa, ekipa gotowa na...
Nie, tam, na tym.
Tak?
Nie, w drugą. O, to, to, to.
O. O, Siasio detektorysta dzisiaj z Deusikiem.
Znowu sam testy.
Test, te, testy, testy, testy przed zakupami. <laughs> Ekipa się zbiera, będą kopać. Zaraz zobaczycie filmik z drona. I pewnie ja wyjdę z Legendem dzisiaj jeszcze. Tak więc nie zawsze będę z Deusikiem latał. Dzisiaj, dzisiaj Legend będzie w akcji.
Zdarzyła się dziś akcja, była niezła kraksa. Oto w poślizg wpadło i serce zamarło. Zmierzamy w stronę złota, rzeki i woda. Uncje złota wpadną, miski się rozpadną. Jedziemy do ekipy, gdzie nie ma żadnej lipy. Imprezę rozkręcimy i zrobimy rymy. Akcja Lublin, Rzeszów, Złotoryja. Nie jeden w rzece umoczy. Szukając wykrywaczami na polskiej ziemi, myśląc, że nasze znalezisko życie zmieni. Yo, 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 treasure hunting na całego. Jeśli ziomek nie chcesz, lepiej wypiszcie z tego. Tutaj mamy ludzi pochłoniętych pasją, ludzi z zasami i dobrą radą. Złotoryja, przybywamy złote kanki, napełniamy elo, elo.
Jeśli ziomek nie chcesz, lepiej wypisz się z tego. Tutaj mamy ludzi pochłoniętych pasją, ludzi z zasadami i dobrą radą. Złotoryja przybywamy, złote kanki napełniamy. Elo, elo. Siemandero mordeczki, pozdrowienia z zachodniej granicy, elo, elo. Zdarzyła się dziś akcja, była niezła kraksa. Auto w poślizg wpadło i serce zamarło. Zmierzamy w stronę złota, rzeki i woda. Uncje złota wpadną, miski się rozpadną. Jedziemy do ekipy, gdzie nie ma żadnej lipy. Imprezę rozkręcimy i zrobimy ryby. Akcja Lublin, Rzeszów, Złotoryja. Nie jeden w rzece umoczy, szukając wykrywaczami na polskiej ziemi, myśląc, że nasze znalezisko życie zmieni. Yo, yo, yo. Treasure hunting na całego. Jeśli ziomek nie chcesz, lepiej wypisz się z tego. Tutaj mamy ludzi pochłoniętych pasją, ludzi z zasadami i dobrą radą. Złotoryja przybywamy, złote kanki napełniamy. Elo, elo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Złotoryja przybywamy, złote kanki napełniamy. Elo. Yo, yo, yo. Napełniamy elo, elo. Siemandero mordeczki, pozdrowienia z zachodniej granicy, elo, elo. Yo, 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 yo. Treasure hunting na całego, na całego, na całego, na całego, na całego. Jeśli ziomek nie chcesz, lepiej wypisz się z tego. Tutaj mamy ludzi.
Miałem nie kopać, ale chwilę się przejdę, zobaczymy. Dzisiaj w akcji Legendos. Siasio chodzi dzisiaj z moim Deusem, a ja z wygranym Legendem, tak więc będziemy szkolić, szkolić umiejętności. Trochę z Legendem chodziłem, ale teraz nowe, nowe ustawienia, nowe programy. Zobaczymy, co będzie z lotu profesorka. Uważam za otwarty. Lecimy. No i kochani, powoli zbieramy się na wykopki. Na chwilę wyjdę, zobaczę, jak tam Siasio sobie radzi z Deusem. A tu mamy taką zacną ekipę.
Siema.
Zobaczcie, jest Krameros, jest profesor.
Siemaneczko.
Tak więc warto było przyjechać nawet porozmawiać, no bo ja się zbieram o trzynastej. Ale to jest, to jest największa wartość, słuchajcie.
I zakwas z buraka.
A i zakwas z buraka dzisiaj uskuteczniamy. Tak więc samo zdrowie, ekologia, idziemy w pole. Narka. Czas start. Zaczynamy przygodę z Legendem. I zobaczymy, co wyjdzie. Ekipa już się rozproszyła. Tu kiedyś już na tych polach byliśmy. Idę się przejdę, zobaczę. Gdzieś ekipa przeszła na drugą stronę. Zobaczymy, co tam, co tam się dzieje. Siasio lata z Deusikiem. Zobaczymy, jak tam u niego efekty. Mówię, dzisiaj generalnie przyjechałem bardziej pointegrować się, porozmawiać z ekipą niż kopać. No ale tradycja musi być, tak więc do pierwszego dołeczka. Pierwszy sygnał.
I zobaczymy, co tu mamy. Co tu jest? A, standardowo. Mamy polmosika. Jest polmosik. Jest i pan Częczen. Nasza, nasz, nasza gwiazda dronowego filmu.
Coś trafi.
<laughs>
Kupę złomu.
Zobaczymy, co dzisiaj, co wychodzi. Ja dopiero wyszedłem. Na razie jeden polmosik. Nie wiem, jak tam siasio.
Ała. Łuska, jakiś zdobienie. To jest chyba część od podkowy. Znaczy Jezu, od, od strzemiona, od, od konia, tak?
No. No, fajnie.
Tu jakaś kulawa moneta.
No.
Jeszcze nie wiem.
Ty, ale coś fajnego może być. Albo poniatowski może być, wiesz?
Nie wiem właśnie.
Może być poniatowski.
I międzywojnie dwadzieścia, dwadzieścia groszy.
O, pięknie.
A tak to same polmosy.
No, słuchajcie, najważniejsze, jak zawsze mówię, żeby wyjść, spalić trochę kalorii. O, stary gwózdek.
Gwozdek jakiś.
No, ale stary gwózdek.
No.
Stary gwózdek.
Coś jest. Zobaczymy, co to wyjdzie.
Kuty.
Co cyganka wywróży dzisiaj.
No, życzę. Życzę powodzenia. Idziemy dalej, hej.
Dzięki, pozdrawiamy wszystkich widzów.
Jak to w tym serialu? Szukaj mnie. Jest i Sławcio. Jest i Sławcio. Nagina legendem. Dobrze mówię?
Dobrze mówisz.
Tak, jest legenda polskiej detektyrystyki.
A jak?
Pan Sławek.
<laughs>
Jak efekty? Znalazłeś coś?
No, dużo puszek, aluminium.
O, o, no to tyle dobrze, nie? Tyle dobrze, trochę ci...
I chcę iść tam gdzieś, kurwa, ale...
Wiesz co, oni tam są, ja tam idę do nich.
A tutaj.
No, bo Siasio tam jest.
No, chcę iść, iść.
No, coś tam, coś tam trafili parę monet.
Idę tam.
Ja też się kieruję w tamtą stronę. Ekipa zwarta i gotowa. Przechodzimy na drugą stronę. Tu macie kościół. A tam jest taki cmentarz. No i tam jest generalnie główna stacja. No idziemy tu zobaczyć. Oczywiście standardowo przegadam cały zlot zamiast szukać. No ale zaraz zobaczymy, czy chłopaki coś tu mają.
Jo.
Zobaczcie. Tutaj Piotruś wyciągnął jakieś dwa guziczki. Tak, jeden mini gaciek chyba, nie?
No, Fran... Francuski z trzema.
Tak?
Nie, cztery oczka to jakiś cyfil pewnie.
No, jakaś obrączka, mini obrączka, no fajnie. Mamy sygnał na Legendzie czterdzieści cztery. Czekajcie, bo się... O! No i co tu mamy? Bierzemy szczotę i patrzymy. O, kochani, prawdopodobnie mamy medalik. Jest to medalik. Piękna szczoteczka od kudłatego z wykrywaczem, tak więc od razu wam polecam, jeżeli chcecie takie, to wbijajcie i od razu możecie sobie nadruki zrobić trzy D. No co, piękny medalik, zerwany z pięknym krzyżem, ale Współczesny, kochani, naprawdę jest fajny. Zobaczcie, jakie tu jest ukształtowanie terenu fajne. Typowo osadnicze. Czy coś wyjdzie? Nie wiem. Chłopaki coś tam kopią. Później zobaczymy, co tam na stole się pojawi. Ale wyciągnąłem akurat ten medalik. No po śladzie, jak widzicie, tu jest ślad. Ktoś sobie po prostu ominął. Mam nadzieję, że coś wpadnie, ale bardziej liczę na to, że ekipa pokopie, a ja to zobaczę, bo po to tu przyjechałem. Integracja, spotkanie, to jest największa wartość, kochani. Znaleziska nie są tak istotne jak ludzie, to sami, sami o tym wiecie. O, idzie Sławcio. Idę zobaczyć, co tam Sławcio może wyciągnął. W radiu mówią, że tu, fant, że tu fanty wychodzą.
A to jest głęboki.
Kubuś trafił dwa boraksy. No takie stany średnie, ale są. A kolega trafił piękne sreberko, no ale no niestety trzaśnięte. Podejrzewamy, że to może być jakiś półgroszowo. No albo półtoraczek Zygmunta trzeciego Wazy. Jakieś zarysy są. Trzeba ją dobrze domyć z tej strony, nie? O, z tej. I będzie widać, ale, ale na pewno sreberko. siedemnasty wiek. szesnasty siedemnasty wiek. Co tam Siasiu ma?
Co mi kurwa nagrywasz?
Pokaż mnie to. O, boratynki. No pięknie, kurde.
Ale patrz ten, coś będzie widać, no.
Ale ładna. Ładna i tak krzywobita, nierównomiernie. No.
No faktycznie zdobione, ładnie.
No. A Kubuś jeszcze trafił fragment starego dzwonka. Naprawdę tak zdobiony jest. Piękny. Piękny, gratulacje. No kurde, gdzie ja chodziłem? Pięknie. Tu mamy boratynki. A tu mamy... Co tu mamy? Szczoteczkę mogłem wyjąć. A może być August Poniatowski. Patrząc.
Sasik? No.
Tak mi się wydaje. No i boraksy. Naparstek. Nie, nie naparstek.
To jest nausznica. Nie.
To jest jakiś kurde... To jest jakaś nabijka.
Nie.
Ale jak patynka zejdzie, to będzie widać coś.
To jest nabijka, ale ładna.
A to do pasa te zawieszki takie były.
No, może być. Tak więc gra gratulacje panowie.
Myślałem na początku, że nausznica, ale...
No i powodzonka.
A to nie będzie jakiś pierściono?
Dobra.
Cenzura.
Nagrywasz?
No.
So, to sorry, nie?
No, to, to, to jest sreberko. Ale ja tu nie widzę żadnego grosza.
Dobra.
Mogę?
Zobacz, Siasiu.
Przetrzyj i zobacz, pisze grosz.
Jest i Kuba wesoły, jest cała ekipa, a my jesteśmy teraz tutaj w takiej dolinie. No i zaraz się zamieniamy z Siasiem <clears throat> i zobaczymy, czy coś strzelę.
Weź sobie w dobrą, nie w tą stronę.
I powoli będę wracał do bazy.
Kurwa grosz. Szósty lipiec.
dziewiętnasty wiek. Piękny krzyżyk koledzy jeszcze wyszedł.
Piąty, szósty.
A to w następnym roku.
Zobaczcie. Posrebrzany. Jest posrebrzany. No, no.
Jest, jest, ja już czyściłem przedtem.
No i wydary czas, wydary się srebro.
Tylko nie miałem szczotki.
Ściągnął to, ściągnął
Kolorystyczne.
A?
to sreberko, ściągnął.
No. <laughs>
Tylko nie do ciebie.
Nie, kochani, bardzo fajny i to stary krzyżyk jest, zobaczcie, jeszcze, jeszcze mocowane na,
Ładny, ładny.
Kawałek miedzianej, no.
no, na druciku. No jakiś osiemnasty dziewiętnasty wiek na pewno. A tutaj mamy jeszcze krejcarka. Zobaczcie, no koszą, koszą fanty chłopaki.
To co tam mają? Dawaj, kurde, chłopakowi nie podchowa.
Ja się na krejcarach dobrze nie znam.
tysiąc osiemset rok.
To kurwa obejrz. U nas lepiej.
tysiąc osiemsetny rok.
Tak.
U nas Galicja była, nie? U nas jak siada to srebro z Galicji, krajcarki.
No ale pięknie, każda znajdka jest fajna, tak więc gratulacje.
Kurwa ziemia.
Mamy grudkę, był sygnał siedemdziesiąt pięć na Deusie, przerzuciłem się z siasiem teraz na, na mój detektor i mamy klamerkę. Mamy klamerkę, nie jest to stara klamerka, ale jest. Jest mosiąc, jest mosiąc. Tak więc się liczy, lecimy dalej. Kolega trafił teraz monetę rosyjską z trzydziestego piątego roku, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, ale stan taki ładny.
Przedstawicielu.
Powiem wam szczerze, pierwszy raz taką widzę, ale jest młot i sierp. Tak więc takiego dołeczka wyszła moneteczka. Gratulacje.
Prosty konkurs, jak ktoś to znajdzie, kurwa, to Deusa wygra.
Tak, kochani.
Serduszko.
Tu znajdujemy taką grabkę prawdopodobnie. Ale przy następnym zlocie, jeżeli ktoś ją znajdzie, wygra Deusa dwójkę. Oddaję swojego. <laughs> I takie fanty wychodzą, kochani, na polu, nie tylko monety, nie tylko kolorki. Gratulacje. Wszyscy kopią, mam i ja. Mam piękną boratynkę, naprawdę w super stanie. Tak więc zobaczycie, zobaczycie to na zdjęciu zaraz. Lecimy dalej, ekipa tu się skupia, dobre wariaty. Kopią każdy sygnał, nie ma lipy. No.
Taka stara ceramika.
Tak, i stara ceramika, zobaczcie, na oko wychodzi. Siostra też ma taką fajną, taką żłobioną, wiesz, nie?
No.
No, tamta prawdopodobnie już, ale ta jest bardzo stara.
Ale ta jest... Ta jest nieśliska, ona jest stara, nie?
Super, proszę bardzo. Kolejny ładny sygnał. I prawdopodobnie kolejny fajny artefakt w postaci. Zaraz zobaczymy, ale tu się wszystko lepi. Słuchajcie, jest monetka. Jest monetka. Ale mamy P R L. To już zaraz ją obczyścimy na żywo. Tak, mamy P R L, kochani. dziesięć groszy z P R L-u. No, czasem i tak bywa. A teraz, kochani, jeszcze tego nie czyściłem. Wych- wychodzi mały pierścioneczek. Zobaczcie. Prawdopodobnie damski. No, kamyczka nie ma. Był prawdopodobnie, ale już go nie ma. No, miedziuszka. Nic srebrnego, nic ważnego, ale jest biżuteria stara i to się liczy. A teraz, kochani, wychodzi piękny stopek ołowiu. Zobaczcie, jaki duży. To dobrze śladuje. Ale ja niedługo już schodzę z pola. Kończymy dzisiaj na karierę, ale jest okej, jest okej. Naprawdę jest fajnie. Idziemy do Kuby. Kuba ma guziola.
Kuba ma guziola. Jakiego Kuba ma guziola? Mówi, że ładny. Ładny, carski. Carski guziol. No.
Tylko troszkę szkoda, bo łóżko urwane.
No, zazwyczaj wychodzą bez łóżka.
Ale ładny.
No, gratulacje.
Żółwiczek.
Pik.
Po tej stronie.
Tu koledzy znaleźli łuskę pierwszowojenną, ale to będzie mocniej. No, a tu chłopaki czeszą. Jedna kopiejka carska, która tysiąc osiemsetny rok, mówiłeś, tak?
Nie, kopiejka nie. Krajcar był tysiąc osiemset.
Krajcar. No, nie widać dokładnie, ale jest fajna monetka, gratulacje.
Dzięki.
<laughs> Kolega znalazł deusikiem medalik, szkaplerzyk. Czy to będzie coś świeżego?
O, aluminium.
Prawdopod- prawdopodobnie tak, czekaj, dam ci szczotkę. Oczyść sobie drugą stronę. <laughs>
Nie będziemy drzeć.
Ale to będzie prawdopodobnie współczesny.
No, tak wygląda. Współczesny, ale i tak cieszy.
No pewnie, że cieszy, kurde. Każdy szkaplerzyk piękny jest. Mogę zobaczyć? O. Tak, współczesny. Ja też podobny znalazłem dzisiaj i też się z niego cieszyłem, tak więc gratulacje.
No słuchaj, i tak dobry fant jak na dzisiaj.
No pewnie. <laughs> Siosio, siosio. Siosio znalazł boratynkę i mówi, że stan. Lala. No i faktycznie, piękna boratyneczka.
Tylko woda i
No, naprawdę. Luks.
ładniutka.
Piękna. Gratulacje, Siasiu. Żółwiol. Lecimy dalej. Siasio to gość, kurde. Kosi monety non stop. To jest, kurde. Ochrzcił mi legenda.
Pięć groszy. Stary, bo stary.
Pyrylek.
Tylko ta.
A Kubuś, ten osobnik.
Właśnie ciężko zobaczyć.
Pozytywna mordeczka. Znalazł teraz chyba grosik Augusta Poniatowskiego. Powiem wam, nie, niezły stan. Spatynowany.
Z tyłu lepszy chyba, nie?
A, no, trochę lepszy z tyłu, ale super. I zobaczcie, teren przewalony równo. Guzik to chyba widzieliśmy już, nie?
Tak, tak, guziczek żeście widzieli, tylko go przerzucę na tą stronę.
Patrzcie, tu było wszystko przewalone, tyle jest śladów i Siasio strzelił tu dwie monety. Kuba teraz.
A ja na stopie.
No, no tak, ja na stop, ja na stopie medalik trafiłem.
Na stopie. Ktoś na to wszedł.
Tak, więc lecimy dalej. Jak to mówią, nie ma miejsc, <coughs> przepraszam, nieprzechodzonych. Mamy monetkę. Poczekajcie, z takiego dołeczka. Ale tu jest śladów, a śladów. No i mamy boratynkę, kochani. Kolejny piękny stan boratyneczki. Tak naprawdę chyba nie będę wszystkich wam rzucał na górę, bo no to bez sensu. Ale jest boraks.
Tak mi się zdaje, że to boraks. Boraks. Tak więc lecimy dalej, kochani. Kolejny sygnał, łyżka aluminiowa. No, a Siasio, Siasio teraz wyciągnął fragment łuski, ale powiem wam, no duża.
Daj tego, tego, torełka.
Duża, szkoda, że nie cała, no ale jest mosiądz. Już idę. O kurde, wszyscy mnie tu wołają. Boratynka pewna.
Gdzie taka gruba?
Nie? Może jakiś Rzymek?
To to gruba na fiksa jest.
No, może być Rzymek. Ty, chyba masz Rzymka. Gościu. Byłeś w Zamościu?
Byłeś.
<laughs> Trzymaj. Słuchajcie, ja powiem jedno. Ja nie muszę kopać. Mam od tego ludzi. <laughs> Zobaczcie, piękna ozdoba. Prawdopodobnie delikatnie. Wiesz co to jest zapinka do książki? To już ci mogę od razu powiedzieć. Taka wiesz.
No super, wiem o co chodzi, no.
No, masz szczoteczkę. Możesz sobie poczyścić delikatnie.
Czekaj.
Wow, no to fan dnia jest. Powiem ci. Na pewno stare, podejrzewam, że średniowiecze. Może być.
Trochę wody by się sprzedało, byłoby lepiej, ale nie jest źle.
Nie, jest piękne. Trzeba będzie zdjęcie cyknąć jeszcze. Rewelacja, gratulacje. No to jest stary fancior.
Stary, nie? Fajnie.
No. Chwilę zeszliśmy z pola, może ja się pokażę. Zeszliśmy z pola. Chwilowa przerwa. Tu ekipa się wgruzuje z fantów. Zaraz wam pokażemy mniej więcej co tam wyszło. No ale coś tam wyszło. Siasio detektorysta wygruża się ze złomu. A, to już nie złom, to już, to już, to już, już, już.
Tu już coś ten, zacniejszego. Gdzie, gdzie tu, gdzie tu?
Już. No już kochani, za chwilę będę musiał jechać. W takim razie zrobię wam małe podsumowanie poszukiwań. Fajna plombunia. To moja część klamerki. Chyba klamerki, albo, <laughs> ale chyba klamerka. Ogólnie fajne znaleziska. Boratynek, a boratynek. Jak to na terenach, tu macie fragment starego świecznika. I co? Dużo, dużo. Fragment łuski z iła. Tu macie jakąś mniejszą, tu macie siosiową łuskę. Elementy krzemienia. No trochę tego jest. P R L i trochę wyszło. Szkaplerzyki. Tu jest mój nawet. Cyk. Coś, coś, coś mi kamera szwankuje.
Aluminium, bo zażarte.
Jeszcze raz wam pokażę element ostrogi. Piękne znalezisko. I podejrzewam, że będzie to fantem dnia. No i wracamy. Muszę poprawić fryzurkę. Wracam ze zlotu, kochani. Co mogę powiedzieć? Zarąbista impreza. Krótko, dosyć krótko, no bo muszę zaraz jechać na lotnisko, tak więc wracam na Lublin i śmigiem na Świdnik.
No, odebrać moją mamę. <clears throat> Przepraszam za mój głos. Co mogę powiedzieć? Mega spotkanie. Po to tam pojechałem. Nie pojechałem tam pokopać generalnie. Nie było zamiaru kopania, ale wyszedłem na chwilę. Coś tam pokopałem. Za wiele nie wpadło, no ale mówię, no na taki krótki okres poszukiwań, godzinkę szukałem, to nie ma co się spodziewać cudów w tym przypadku, ale naprawdę super. Mega ludzie, naprawdę, kilka stowarzyszeń, naprawdę. Patryk, top. Top impreza jak zawsze, tak więc bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. No, był Kramerek, była reszta, tak więc mega, mega. Siasio przyjechał, w ogóle rzeszowska ekipa, moja super ekipa, tak więc serdecznie również pozdrawiam, wbijajcie do Siasia na kanał. Również przypominam, że jest konkurs na sześćset subów. Tutaj będziecie mieli logo Siasia, podlinkuję Wam jeszcze e, na pewno to w opisie. Wbijajcie, zostawiajcie suba, bierzcie udział w filmie konkursowym, w konkursie na sześćset subskrypcji, bo są naprawdę zarąbiste nagrody. No i można, można, no naprawdę można zgarnąć fajne zestawiki, tak więc yy, warto, nic Was to nie kosztuje, włączajcie dzwoneczek, suby i ogień. Jeżeli chodzi o mnie, to tak samo, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale, tak więc witam serdecznie stałych widzów, jak i nowych. Jeżeli nie zostawiłeś jeszcze suba, śmiało kliknij, podoba się łapeczka do góry, nie podoba się łapka w dół, <clears throat> to jest twój tylko wybór. Jakiś komentarz dla zasięgu, bo wiadomo, to pomaga w jakichś tam na pewno zasięgach, chyba pomaga, nie wiem, nie znam się na tym, bo się aż tak nad tym nie spinam, ale y, jakaś aktywność na kanale jest wskazana, żeby była. Oczywiście dziękuję Wam bardzo, przekroczyliśmy dwa tysiące sześćset subów, lecimy po trzy tysiące. Jak będzie trzy tysiące subów, odpalimy konkurs. Myślę, że zrobimy go grubo, jak każdy mój konkurs. Tak więc zostało tam niecałe trzysta subów, dobijamy i na pewno coś tam strzelimy. Co dalej, co dalej, co się działo? Jak na początku filmu wspominałem, zapraszam Was na trzy ostatnie moje filmy, które opublikowałem. Dwa filmy z poszukiwań, jeden film z zakupu przyczepy, którą będę podróżował sam, również z rodziną, na wakacje, na jakieś tripy, na poszukiwania. Myślę, że będzie fajnie. Całe życie marzyłem o, o takiej przyczepie. Maluszków przerobiłem naprawdę w naście, dziesiąt, że tak powiem. No i jeden już będzie się robił prawdopodobnie na wiosnę, bo rozebrany, wypiaskowany, tak więc będzie renowacja. Tak więc będzie cały zestaw, niewiadowka, niewiadowka plus maluszek, ale na takie dalsze imprezy to będziemy jednak jeździć kugą, nie? Będziemy podpinać tą przyczepę. No czeka mnie dużo przy niej pracy na zewnątrz, małe poprawki, ale to niewielkie, bo przyczepa jest naprawdę w doskonałym stanie.
No ale środek, środek cały opad, wiadomo, tyle lat, siedemdziesiąty ósmy rok przyczepa, no, no miało prawo się posypać. Tak więc będziemy robić ściany, będziemy docieplać, wygłuszać, e, będziemy to oklejać wykładziną. Zobaczymy jak z meblami, jaki jest ich stan, bo może zostaną, zobaczymy, e, jak to będzie. Też nie chcę jakiegoś dużego nakładu finansowego na to kłaść, no bo wiadomo, jest rodzina, są inne wydatki, dlatego będziemy robić to, można powiedzieć, budżetowo, ale żeby było naprawdę fajnie. I tyle chyba, kochani, tyle. Powoli zdrowie mi wraca, głos mi wraca do normy. Tak więc dziękuję wszystkim również za życzenia tego zdróweczka, bo, yy, bo to się przydało. Jednak już ten głos trochę wrócił. Jeszcze troszkę tam trochę chrypie, seplenie, ale yy, już wraca wszystko na swoje tory. Co, niedługo wpadnie film yy, z poszukiwań yy, leśnych naszego września trzydzieści dziewięć, tak więc polecam, polecam po prostu, polecam, obserwujcie, oglądajcie. Jeżeli będzie się podobać, no to będziecie tam komentować, że tak powiem, nie? Staram się jak mogę. Jestem sobą, tak jak zawsze, kto mnie zna, to wie. I tyle, kochani. Tak więc co mogę wam powiedzieć? Życzę wam no dobrego tygodnia, dobrego tygodnia. Dzisiaj jest sobota, ale wy to zobaczycie pewnie w środę, w czwartek na moim kanale. Zobaczymy jeszcze, czy tam ile nie będzie tego materiału, to i tak go wrzucę, nie? Przelot dronem był, tym razem bez ekscesów. Omijałem linie energetyczne. <laughs> I tak to wygląda sytuacja. Dobra, kochani, nie zanudzam. W takim razie trzymajcie się cieplutko, oglądajcie i lecimy dalej. Do zobaczenia.